Ewo, powiedz nam, co nowego w zusie.
Nowy rok przywitał nas nową ulgą w opłacaniu składek ZUS.
Mhm.
To tak zwany Mały ZUS plus.
Okej. I dla kogo adresowana jest ta nowa ulga?
Przede wszystkim adresowana jest do przedsiębiorców, którzy w poprzednim roku podatkowym osiągnęli przychód do stu dwudziestu tysięcy złotych.
Mhm.
Ale nie, to nie wszystko, nie wszyscy będą mogli skorzystać z tej ulgi.
Tak. Czyli kto nie będzie mógł, tak.
Poza limitem. E, Przede wszystkim przedsiębiorcy, którzy w poprzednim roku podatkowym byli na karcie podatkowej i jednocześnie byli zwolnieni z V A T u z artykułu sto trzynaście, czyli do limitu.
Mhm. Tak. Mhm.
E, Kolejnym warunkiem, który ich zdyskwalifikuje, e, jest to, że e, opłacają już składki społeczne, preferencyjne.
Mhm. Mhm.
Kolejnym e, argumentem będzie, jeżeli prowadzili e, działalność gospodarczą krócej niż sześćdziesiąt dni w zeszłym roku, jak również e, jeżeli świadczą e, pracę w ramach swojej działalności na rzecz byłego pracodawcy.
Mhm. Okej, to takie są warunki. A teraz coś o liczbach.
Mhm.
Od jakiej kwoty te składki będą liczone?
Dokładnie. Potrzebujemy tak naprawdę dwie liczby.
Mhm.
Pierwsze to jest nasz dochód z zeszłego roku, natomiast drugie to liczba dni prowadzonej działalności.
Tak. Mhm. I co dalej?
Czyli w jaki sposób będziemy obliczać, bo to jest chyba najbardziej, e, który będzie ciekawił naszych przedsiębiorców.
Tak. Tak. Tak.
E, Potrzebujemy kwotę dochodu, będziemy ją dzielić, powiedzmy, jeżeli przedsiębiorca cały rok wykonywał działalność, przez trzysta sześćdziesiąt pięć dni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wynik ten pomnożymy razy trzydzieści i następnie pomnożymy to razy zero przecinek pięć współczynnika i to nam da podstawę wymiaru składek na ubezpieczenia społeczne.
Mhm. Okej, czyli kiedy ta kalkulacja ma sens i kiedy mi się opłaca zainteresować małym ZUS-em plus?
Mhm. Przede wszystkim opłaca się to przedsiębiorcom, u których ta podstawa z mm, wyniku, wynik, który im wyjdzie e, z obliczeń, e, będzie wyższa niż dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dla nich rzeczywiście będzie to opłacalne.
Tak, to, to jest taka kwota orientacyjna, bo tyle wynosiła podstawa wymiaru w roku dwa tysiące dziewiętnastym.
W poprzednim, dwa tysiące dziewiętnastym, dokładnie tak.
Dobrze, a jakie dokumenty trzeba złożyć, bo na pewno jakieś formalności idą z tym wszystkim w parze.
Tak, ZUS, y, mamy czas tak naprawdę do końca lutego.
Mhm.
E, prosi, prosi nas tak naprawdę o dwie informacje. Po pierwsze musimy zmienić, y, kw-, y, kod, jakim jesteśmy, podlegamy pod, y, w zusie.
Tak.
E, a drugą informacją, e, to będzie, będziemy wypełniać informacje dotyczące dochodu za poprzedni rok, przychodu za poprzedni rok oraz, y, formy opodatkowania, z jakiej korzystaliśmy w zeszłym roku.
Mhm. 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 Okej, to nie są trudne rzeczy.
Myślę, że nie.
Okej, to wszystko już wiemy.
Warto wspomnieć, że zmiany te wchodzą dopiero pierwszego lutego.
Tak, to ważna data. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.